Pięć pytań o klauzule abuzywne, które mogą unieważnić Twój kredyt. A co to w ogóle jest ta klauzula abuzywna? To zapis w umowie, którego nie negocjowałeś i który działa na Twoją niekorzyść. Został Ci narzucony i jest po prostu nie fair. Dlatego prawo go nie uznaje. Mam kredyt frankowy. I co z tego? Jeśli w Twojej umowie są klauzule abuzywne, możesz odzyskać pieniądze i na to naprawdę duże, ale musisz to sprawdzić z ekspertem. Ja mogę Ci w tym pomóc. Co się dzieje, jak sąd uzna zapis za abuzywny? Taki zapis znika z umowy, a jeśli był kluczowy, na przykład kurs waluty, to cała umowa może zostać unieważniona. Kredyt przestaje istnieć. Czy tylko frankowicze mogą z tego skorzystać? Nie tylko. Klauzule abuzywne są też w umowach deweloperskich, ubezpieczeniowych, a nawet w regulaminach sklepów internetowych. Ale to frankowicze mają dziś najmocniejsze karty. Co mam zrobić, jeśli podejrzewam, że mam taką klauzulę? Napisz do mnie, przeanalizuję Twoją umowę za darmo i powiem, co możesz zyskać. ewa kropka owczarzak małpa desa kropka p l. Masz kredyt frankowy? Sprawdź, czy bank oszukał Cię na zapisie, który już nie obowiązuje. Udostępnij komuś, kto też ma taki kredyt.